Szukasz przekąski, Alicjo? Och, jest pusta jak twój brzuch. A może pomożesz Śnieżce robić pizzę? Możecie razem zrobić pyszny posiłek. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Jest tylko jedno rozwiązanie. Niech każda z was zrobi pizzę. To będzie konkurs na pizzę. Gotowe do startu? Start! Pomidor, truskawka, nieważne. O co chodzi w pizzy? Że podstawa jest czerwona. Mmm, czas na ser. Ups, ten kawałek sera jest podzielony. Czekaj, Śnieżko, Alicja chce te kawałki. Miau! Jaki jest następny krok, Śnieżko? Ale smaczne warzywa! Lub cokolwiek innego. Wygląda idealnie, Śnieżko. Bardzo kreatywnie, Alicjo. A teraz czas na pieczenie. Obie pizze wyglądają pysznie. Mówią zjedz mnie. Alicjo, chcesz spróbować pizzy Śnieżki? Pyszna! Dalej, Śnieżko, mały kęs nie zaszkodzi. Smakuje ci? Kreatywna pizza Alicji jest pyszna. Idealne miejsce na kemping. Co się dzieje, bestio? Czemu się boisz? Tu nic nie ma. Sprawdziłam. Nie ma się czego bać, bestio. To czas na przekąskę. Chodźmy po jedzenie. Słyszałeś coś? Co to było? A jeśli to niedźwiedź? Albo potwór? Albo wilk? Co możemy zrobić? Wymyśliłaś coś, kapturku?
Pułapka! Świetny pomysł, kapturku! Złapmy tego złodzieja! Mamy go! Robin? To ty ukradłeś jedzenie? Przestraszyłeś nas! Wypuśćmy go! Uciekajcie, chłopaki! Czekacie na jedzenie? Nie, wilku! Takie zachowanie jest niegrzeczne. Ani takie, roszpunko. Czas na jedzenie! Fu! Można jeść ciszej. Ups. Czas na indyka. Powinieneś bardziej uważać. Czy tak się je, roszpunko? Nie kłóćcie się. Ciasto! Pycha! Przynajmniej wilk coś zjadł. Lody! Pycha! Myślę, że już ci wystarczy. Wygląda, że ktoś jest głodny.
Wow, ile lodów! Uważaj, bestio, bo rozboli cię brzuch. Obchodzą urodziny Królowej Śniegu. O nie! Zjadł wszystkie lody! Biedna bestia rozchorowała się przez lody. Przynajmniej Królowa Śniegu zrobiła mu zupę. Wow, kapturek ma fajną hulajnogę, prawda, Alicjo? Wow, ale super! Kapturku, Alicja chciałaby pożyczyć twoją hulajnogę. No dalej, kapturku, dziś już dostarczyłaś wszystkie paczki. A jutro Alicja zwróci ci hulajnogę i wrócisz do pracy. Ale fajnie, prawda? Alicja będzie bardzo ostrożna, czerwony kapturku. Nie martw się. Ale zabawa! Wow, co za skok! Uważaj! O nie! Wszystko w porządku, Alicjo? Nic ci nie jest. O nie, hulajnoga się zepsuła. A kapturek jutro jej potrzebuje, aby doręczać paczki. Piękna, potrzebujemy pomocy. Alicja zepsuła hulajnogę kapturka. Naprawisz ją? Proszę. Świetnie. Klucz, reflektor, młotek. Co to?
Jesteś genialna! Jesteśmy na czas, kapturku. Nie zapomnij o kasku. A ten guzik? Ale fajna hulajnoga, kapturku! Na razie! Sto lat, Alicjo! Pomyśl życzenie! Czekaj! Bestia i Roszpunka chcą ci zagrać piosenkę! Ale rozpoczęcie imprezy! Teraz zdmuchnij świeczkę! Wow! Co za wielki prezent, bestio! Jeszcze jeden? Nareszcie! Twój prezent właśnie uciekł, Alicjo! Tak! Malowanie twarzy! Wyglądasz zabawnie, Alicjo. Piniata! Super! Balony urodzinowe! Fajnie! O, o! Ale bałagan! Czekaj! Na co patrzysz, Alicjo? Tak! Tort jest cały! Jest magiczna! Nie da się zdmuchnąć! Uważaj, Alicjo! Tak dużo cukierków może zaszkodzić! O nie! Cukier sprawił, że Alicja szaleje! Czekaj! Co to było? Wow! Super piramida, Królowo Śniegu!
Alicja nie zrobiła tego specjalnie. Cukier dał ci za dużo energii, Alicjo. O nie! W porządku, bestio? O, o! Czy myślisz, że to Alicja? Uważajcie! W salonie nie ma dużo miejsca na zabawę. Ups, ktoś potrzebuje dodatkowej energii. Gotowi na zakupy? Bestio, możesz kupić rzeczy tylko z listy pięknej. O, o, myślę, że piękna jest bardzo zła. Nie możesz kupić wszystkiego, bestio. Wow!
Ktoś będzie musiał to posprzątać. Skąd jest ten nieprzyjemny zapach, syrenko? Fuj, bestia jest pokryta brudem. Czas na kąpiel. Mm. Wygląda na to, że bestia nie chce. Gdzie poszła bestia? Czy próbujesz uciec syrence? O, o. Bestio, musisz wejść do wanny. Dalej, dasz radę. Świetny pomysł. Z zabawkami kąpiel jest przyjemniejsza. Kto tak długo tam jest? Kąpiel wcale nie jest straszna, prawda, bestio? Sto lat, królowo śniegu! To ciasto wygląda wspaniale. Pomyśl życzenie. Czemu ta świeczka nie gaśnie? Rozumiem, jest magiczna. To niegrzeczna, Alicjo.
To załatwi sprawę. Za słabo, królowo! Zwiększ moc! Nie tak dużo! O nie, ciasto upadnie na ziemię! Niezły refleks, Alicjo! Nie mogę w to uwierzyć. To wymaga odkurzenia. Królowo Śniegu, myślisz, że to dobry pomysł? Używałaś tego wcześniej? Uff! Dobra robota, królowo! Tak, zadziałało! Może za bardzo.